Z kim masz walczyć?
Za sobą, za sobą!
Kręć, tak, dobrze. Dawaj, Kasia, Kasia. Ale dobrze. Dobra, Kasia. Nogi dobrze, ale cały czas górą daj. Seba, bij się z nią, bij się z nią normalnie.
Nie będę gadać.
Seba, bij się z nią normalnie.
Nie będę gadać na razie nic. Bo nie ma w ogóle uchwytu.
Nie przebiegaj mi środkiem.
Tak!
Dawaj już, Natalia, nie związałaś góry.
Ładnie. Ale nie czekaj na to.
Bardzo dobrze.
Chodź sama, pierwsza.
Góra nie trzymała.
Pierwsza wchodzisz.
Kaśka, dawaj biodrem. Dawaj, tak, tak. No. Czemu ja tu muszę krzyczeć, żebyś to zrobiła? Zapamiętaj to.
Ala, już!
Czy ja coś robię?
Cały czas to samo ci robi. No nie umiesz się obronić przed tym?
Technika, zmienia.
Cały czas to samo ci robi.
Jedziemy, jedziemy. Co, no i co? No i co? Każdym razem to samo.
Ola, przyciąg ją, złap ten uchwyt! No i co z tego, że jest za mała?
No właśnie! I tyle trzeba zrobić.
Walka! To nie wasz interes.
Uchwyt, Natalia, uchwyt.
Ala, za sobą!
Prawa ręka gdzie trzyma?
Za sobą! Tak! Ciąg to!
Już Lucek, to trzeba mieć.
Po raz dziesiąty to samo. Walka. Bardzo ładnie. I wstajesz. Jazda. I swój atak. Jedenasty raz. Szybko, szybko. Pół minuty. Pół minuty gonisz.
Ale Natalia, czemu spadasz na kolana? Nie spadaj na kolana.
Już góra. Dziesięć sekund.
Natalia, brakuje tylko dociągnięcia, twoja za szybko. Nie lewa, nie lewa, nie lewa. Jeszcze lewa. Nie przestań biodro. I teraz ty, tak. Trzymaj uchwyt. Parter!